Głowa kobiety, nominał 10 zł, rok emisji 1932. Moneta próbna z wypukłym napisem próba przed portretem. Stan oceniony przez nas na 2+, proszę Państwa, za minimalne przetarcie widoczne na głowie kobiety. Czyli tego reliefu, tych najwyższych partii reliefu, dotknięcie na przykład bawełnianą szmatką niegdyś spowodowało takie skupisko lekkich rys, minimalnych takich hairlines, jak to z amerykańska w NGC jest nazywane, na samiutkim tylko reliefie. Proszę Państwa, na tyle delikatne, że niewykluczone, iż za jakiś czas pokryją się patyną, będą zupełnie niezauważalne i grading tutaj numeryczny będzie osiągalny na tej monety. Niemniej my zachowawczo tutaj oceniamy ten stan na 2+. Jest to jedyny niewielki mankament, który można wypatrzeć na tej pięknej monecie próbnej. Druga strona jedynie przebarwienia patyny, natomiast mechanicznie minimalne, drobne jakieś pojedyncze ryski, ewentualnie gdzieniegdzie nieliczne, niewielkie, naprawdę drobiazgi, także duża, efektowna próba z stempla specjalnie przygotowanego dla monety próbnej, czyli z wklęsłym napisem, z wklęsłym napisem próba wybitym właśnie na stemplu, który daje efekt wypukłego napisu próba na monecie.